No, zostało mi się 24 minuty do 15 godzin pracy. Zjeżdżamy na gromadkę. Dobrze, że nie ma tutaj teraz kolejek. Przeważnie tutaj stoją jeszcze na czwórce.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy. Znajduje się po prawej stronie.
No, teraz gdzieś tam trzeba stanąć, iść się wykąpać, zrobić zakupy, bo tu jest Biedronka oczywiście. No i co? Nie przypuszczałem, że wyrzucą aż mnie tak daleko. Myślałem, że w następnym tygodniu zjadę. Jakieś 9 dni, a tutaj zejdzie dużo, dużo więcej. Dobra, zobaczymy zaraz, czy będą miejsca. Tutaj koło gromadki. Takie tu dziury, tu, tego to chyba nigdy nie naprawię. Dobra. Uła. Naćkane jest trochę tych samochodów. Zobaczcie, jaka woda stoi. Ja pierdzielę. Tak naprawdę jadę i nie wiadomo, co tam jest pod spodem. A tutaj stanąć, no i teraz gdzie wyjść w ogóle? Jak się ruszyć stąd? Dobra. No i tutaj wypadałoby gdzieś stanąć. I później na skośkę przejść do sklepu. O właśnie. I chyba tak zrobię. Także co, tu stajemy, moi drodzy. Do jutra.
No, godzina, nie?
Cześć wam. Bo tutaj na CB Radio ktoś gada, to ściszę. Ruszamy tylko wolniutko, dlatego że kawę mam zrobioną. No, nie widać tutaj teraz. A nie chcę, żeby się wylała na tych dziurach. Aut stoi, ten się tutaj w nocy jeszcze wpasował. Wjeżdżał tyłem. Kurde, ja pierdzielę, znowuż nie wziąłem takiego dekielka, żeby to wszystko przykryć. <coughs> No dobra, wyjeżdżamy tutaj z tej gromadki. Czy się wyspałem? No. Takie pytanie to nie do mnie, moi drodzy, dlatego że... No nie, no ja to mógłbym spać. Jak w tej bajce o śpiochu.
W każdym razie co? Aż się boję powiedzieć, jakie plany. Użyj tego słowa plan na dzisiaj, dlatego że krótko mówiąc, jak najdalej, jak najdalej. Jak to mówił chyba Krzynówek czy Krychowiak, nie pamiętam. Do przodu, do przodu. <laughs> Tak samo ja, do przodu jak najdalej. No optymalnie to by było, ale to się nie uda do Lateburga dolecieć. To jednak są Niemcy, no ja jestem za daleko od granicy. W każdym razie zobaczymy. Także co, zapraszam na dzisiaj. Wjeżdżamy do Niemiec, jedziemy przez Niemcy. Kawa zrobiona, nastrój dobry. I do przodu. O, a tutaj zobaczcie, tutaj mijamy właśnie, tu jest tak, Forest Hill. A tutaj są stare, poradzieckie jeszcze. Takie, bo to lotnisko kiedyś było wojskowe. Teren wojskowy. Prawdopodobnie tam trzymali jakieś samoloty albo cokolwiek innego, co się mogło wzbijać w powietrze. Także zobaczcie, z góry tu nic nie widać, to wszystko jest porośnięte drzewami, krzaczorami. Kiedyś też tak było, widzicie? Pobudowane z takich wielkich bloków, pewnie zbrojone. A teraz mamy tutaj skład materiału z drzewa, z drewna. Vogtland. Wyjechaliśmy 4 godziny. Wjeżdżamy na Vogtlanda. Godzinka pauzy. Oczywiście kawa. No i oczywiście... A wiecie co? Ja stanę tutaj sobie. O, właśnie. I prysznic. O. I tak będzie subcio. I idziemy tam. A tutaj Prima Frio wpadł do rowu. Także zsunął się. Niebezpieczna sytuacja przed zjazdem, wjazdem na parking, także albo zjeżdżał na ten parking i gdzieś nieopatrznie już się rozluźnił, zdekoncentrował, no i po prostu wystarczy jednym kołem złapać pobocze i może go ściągnąć. No ale widać było, że tylko tyle, że auto leżało na boku.
No, jesteśmy na dziewiątce w Niemczech. Była taka informacja z przeciwka, jak jechał kolega jakiś, że na 310 kilometrze, czyli teraz za 24 kilometry, trzeba podobno przejechać przez pompę, bo no taka tak zwana łapanka. Także się ściągają, trzeba przejechać i oni sobie tam wyhaczą kogoś, kto im podpada. Zobaczymy, ile w tym prawdy. Jeszcze 23 km do tego miejsca. Prawdopodobnie to będzie znowuż ten Sofienberg, czyli ten parking Sofienberg, gdzie no właśnie tam stoi taki znak. Wyświetla się i się przejeżdża przez Sofienberg, tak jak kiedyś tam właśnie była też taka łapaneczka, co wszyscy musieli przejechać i sobie stał pan Niemiec i wszystkich tam jednego kom, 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 a reszta na przykład jechała. No i teraz chyba powinien być ten znak za parę kilometrów. No i tutaj po prawej stronie jest znak, że kontrolę i w prawo trzeba skręcić. Także ja kamerkę będę musiał ściągnąć, żeby nie było widać, że nakręcam. Także mi machnęli tylko, żebym jechał dalej. No i tak jak powiedziałem, parking Sofienberg. Mają tutaj takie swoje widocznie ulubione miejsce. Jest display przed parkingiem, to jest raz, a dwa to wcześniej mają taki monitoring jakby, pod którym jest napisane Balm. I pewnie tam sobie z kamerki też ściągają i patrzą, czy ktoś, nie wiem, rozmawia przez telefon, czy
Jedź 9 E51, kierunek München, przez 61 kilometrów.
może zdalnie coś z tachografu ściągają dane i można powiedzieć, mają od razu, zanim ktoś tam przejedzie sobie przez parking, to już mają wytypowanego, inaczej powiem,
Według mnie nie wybierają z autostrady, wszystko przepuszczają przez parking.
tylko ofiarę mają wytypowaną. Kolejny parking, Silberbach. Zatrzymam tutaj się, też godzinka pauzy. Pogoda zrobiła się naprawdę fajna, 12 stopni Celsjusza. 3 godziny 10 minut do granicy z Francją. Dobra. Także tutaj sobie teraz odpocznę. Stanę sobie tutaj po lewej stronie, nie będę wjeżdżał w rajkę. Będzie gitara. O właśnie.
Prrr. Stoimy. Mamy Karlsruhe. No i sobie człapiemy się teraz tutaj wolniutko. Nie ma korków na szczęście. I z zapasem chyba 15-minutowym albo 10-minutowym powinienem dojechać do granicy z Francją. Droga B9 w kierunku Francji, tak jak my jedziemy. Dosyć wąska. Najgorzej jest na łukach, dlatego że auta jadące z przeciwka, na przykład jak my teraz będziemy w prawo jechać łukiem, muszą trochę, zobaczcie, tu praktycznie pobocza nie ma, muszą troszeczkę ściąć. Nie tak, że wjadą na moją stronę, a ja muszę trochę naddać. I tutaj łuki są dosyć niebezpieczne, różnych kierowców można trafić. Jeden jest doświadczony, drugi mniej doświadczony. I można złapać pobocze albo tryknąć się lusterkami. Z dwojga złego chyba lepsze te lusterka. W każdym razie widać miejscami, jak pobocze jest wyjeżdżone przez koła ciężarówek. O, tak jak tutaj teraz mamy łuk w prawo. Więc przeciwka jakby coś jechało, to musi troszeczkę ściąć, bo nie ma gdzie uciec na tą stronę, prawda? I dosłownie za parę kilometrów mamy granicę z Francją. Dojeżdżamy do samej granicy. No, ciężarówka przede mną, mimo tego, że tutaj jest 70, no jedzie 60, 62. No trudno, tu nie da się wyprzedzić. Ja mam jeszcze, powiem wam, myślałem, że jakoś tak mniej tego czasu, nie wiem jak ja to liczyłem, 34 minuty. Także pojadę jeszcze dalej, tylko wjadę tutaj na granicę i na tej granicy przekoduję się. Jeszcze podciągnę trochę na mój tajny parking sobie stanę. Zawsze to będzie trochę kilometrów więcej. No i widzicie, 65 na godzinę. I tak się trzeba tą B9 za tym przede mną telepać. Dobra, mamy parking na Lauterburgu. Też są te znaki takie dla wojska powystawiane, żółte jak w Polsce. No i mamy granicę z Francją. Znak Francja. Że tylko na chwilę tutaj zjadę, przekoduję się i mam jeszcze 30 minut jazdy z dychy. Dlatego wykorzystam sobie to na tyle, na ile tylko będę mógł.
O, ten parking to jest taka patelnia, wiecie, gdzie każdy staje tak jak tylko chce. I tak naprawdę rano stąd wyjechać, wcześnie rano, nie mówię o 9, ale wcześnie rano, na przykład o godzinie 4, to tutaj tak trzeba manewrować i na tym łuku trochę pocudować. Dobra, zatrzymujemy się i zobaczymy, czy samo przeskoczyło. Rozpoczęcie. Widzicie, jeszcze jest Niemcy. Także trzeba zmienić Francja. OK. Dobra. Jedziemy dalej. Dojechaliśmy na miejsce i zostało się 13 minut z 15 godzin. I tutaj macie dzienne zestawienie. Możecie sobie popatrzeć. Także co? Do jutra. Kurczę, zapomniałbym się z wami przywitać, serio. Dzień dobry. 5:40, już jakiś czas temu wyjechałem, a dokładnie 14 minut temu. Włączyłem sobie po prostu na kanale Zero wywiad z Kubą Żulczykiem. Tutaj teraz włożyłem ten tablet i sobie słucham i mówię, kurczę, nie przywitałem się z wami. Także co, jedziemy. Dzisiaj chciałbym dojechać do, nie wiem, Blua, może trochę dalej. A jutro chciałbym dojechać do Alsasuły i tam po prostu spędzić weekend. No, najlepiej to by było na Bidarcie, tylko że znowuż wiadomo, z Bidarta do Alsasuły jest też kawałek, z Alsasuły tam no wszystko, gdzie jak któregokolwiek dnia skrócę sobie trochę, aczkolwiek we wtorek mógłbym to wszystko nadrobić, ale we wtorek znowu jak się rozładuję, to będę musiał gdzieś pojechać na załadunek i może jeszcze z tym załadunkiem, z tym załadowanym towarem jechać w kierunku kraju. Także na tej odległości czas się też bardzo liczy, godziny. I tu ważna jest każda chwila tak naprawdę przejechana. Także wiadomo, Bidart by był super, jeżeli chodzi o weekend, albo Labenne, no ale Labenne jeszcze bliżej nas, także tutaj taka lipa by była trochę. No ale zobaczymy, może z powrotem, a może z powrotem, nie wiem, nie tam spod Porto nie będziemy jechać z powrotem tą samą drogą, nie będziemy wracać, tylko pojedziemy bardziej na południe i może jakąś inną drogą wrócimy, a może w ogóle południową granicą wyjedziemy z Portugalii i tutaj od strony Sewilli gdzieś przebijemy się w kierunku Francji. No zobaczymy. Taka otwarta książka to jest.
Niezapisane kartki. Zobaczymy, co nam firma moja wywróży. Także co, na tą chwilę pierwsze duże miasto to będzie Strasburg, czyli obwodnicą Strasburga sobie pojedziemy. Pojadę 3 godzinki, 3,5, pauza, no i później znowu i zobaczymy, dokąd uda się doczłapać dzisiaj. A teraz włączam sobie wywiad z Kubą Żulczykiem. Ponad 3 godziny. Lubię coś takiego, bo rozmawiają, można ciekawych rzeczy się dowiedzieć i nie ma znaczenia, z kim się rozmawia. Jak jest dobry dziennikarz i ciekawa rozmowa, ciekawe pytania, to z każdym warto posłuchać wywiadu. Tutaj nawet słuchałem wywiadu z Samuelem Pereirą. Można sobie zawsze jakieś zdanie wyrobić. Nawet jeżeli wywiad będzie jakiś tendencyjny, to i tak, jak ktoś ma swoje jakieś przekonania, to można sobie wyrobić własne zdanie. Albo umocnić swoje zdanie w stosunku do jakiejś grupy politycznej, ewentualnie do jakiegoś człowieka. Także nie zamykajcie się na wszystko, nie klapki na oczy, tylko warto posłuchać z różnych źródeł, o różnych ludziach, różnych dziennikarzy, różnych wypowiedzi, oglądać różne telewizje, nie być takim monotematycznym i poszerzać swój światopogląd. Także co? Pozdrawiam Was i zapraszam na dzisiejszy dzień. Jedziemy N4 i wiecie co, zerknąłem, kurczę, w prawe lusterko, a tam z górnego zaczepu wyleciała mi plandeka, wypięła się po prostu i muszę się zatrzymać gdzieś na jakiejś parkowce, rozplandeczyć to wszystko, no bo od góry tutaj na samym przodzie plandeka się wysunęła, ten zaczep, i tylko na dole trzyma, no i oczywiście na klamrach. Także pierwsza jakaś parkowka, to muszę się zatrzymać i od razu pauzę zrobię sobie i poprawię to. No bo teraz tak jakby wszystko wlatuje do środka, i powietrze, i ten deszcz, który pada, bo to jak parasol łapie, odwrócony w drugą stronę. Ta odpięta plandeka, o tutaj teraz zobaczycie lepiej w lusterku, ona działa po prostu po pierwsze jak spadochron za dragsterem, bardzo hamuje, tutaj aż widać, jak jest uwypuklona ta strona naczepy. Raz, że bardzo hamuje, a dwa, no to działa mega nieekonomicznie na spalanie. Także to najlepiej sobie coś takiego od razu zniwelować, dlatego za 200 metrów mam tutaj parking. Wjadę, rozepnę ten bok I go poprawię. No gdzieś tam wyskoczyło ten trzpień. Także zjeżdżamy. No i tutaj już zrobię pauzę sobie. Kropi. Także będzie tak. Poprawianie tej plandeki. Kawa i o, wody może dobiorę sobie. We Francji jest akurat dobra, dobra woda, to sobie nabiorę. Dobra. Z tej strony od kierowcy tutaj się ładnie wszystko trzyma. Kurczę, kropi deszcz. A z tej strony, zobaczcie. Widzicie, jak się wypięło? Nie wiem czemu. Jak się tak będzie wypinać, to będzie niedobrze. Także muszę to rozplandeczyć, tutaj poodpinać i wsunąć z powrotem. No i kilka minut później wszystko naprawione. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w trakcie drogi. Trochę lepiej naciągnąłem tą plandekę. No nic. Dobra, teraz kawa, moi drodzy. Śniadanie. Kawa, śniadanie. A tutaj kurczę. To jest najlepiej jakby ją obciągnąć tutaj do dołu. I żeby to było podwinięte. No ale... Dobra. Kawa, śniadanie i w drogę. Naprawione. Jan Piński nastawiony. Także mają nowy materiał chłopaki. Zobaczymy. A o Banasiu. Teraz gadają o Banasiu. Jak to się będzie mścił na kaczorze. Zobaczcie, tutaj fajnie bardzo cała wycieraczka, no jedna i druga, zostawia takie pojedyncze łuki wody. I to jest bardzo fajne, nie tam, że gdzieś tam na dole to spływa, na dole, na górze i później spływa ku dołowi, a w tym czasie dół na sucho zbiera. Nie, cała wycieraczka fajnie tutaj zrasza wodą tą część szyby, którą ma wytrzeć. No dobra, to co? Ruszamy. Tutaj biegu się nie włączy, jak się nie wciśnie hamulca. Ruszamy, włączamy Jana Pińskiego.
I ruszamy dalej. I tak sobie tu policzyłem, gdzie mógłbym sobie stanąć, powiem wam. I taka ciekawostka, że chyba nie dojadę sobie do Alsasui, no bo po prostu nie ma sensu pędzić i później stać na Alsasua niedzielę całą, trochę soboty i niedzielę. Dlatego, że teraz jedzie coś tam, czy nic nie jedzie? Nic nie jedzie, dobra. Dlatego, że na tej Alsasua tam nic nie ma. Tam są góry. No, można połazić pewnie, no tylko warto iść coś zobaczyć też, prawda? I pomyślałem sobie, że mogę stanąć wcześniej na Labennę, bo sobie wyliczyłem, że jednak dojadę na czas, bez żadnego problemu.
Jedź RDU, kierunek Besançon, przez 46 km.
A i tak w poniedziałek dojechałbym do tego samego miejsca, czy stanę tam, gdzie chcę, czy stanąłbym na Alsasua. Także dzisiaj do Blois, a jutro dojedziemy sobie do Labenne. Wyjadę wcześniej rano o 4:00. Chodzi o to, żeby jak najszybciej stanąć na Labennę, żeby mi się ten parking nie zapełnił. Nie wiem, jak tam w soboty jest, a Labenne. Byliście ze mną już tam, to jest tam, gdzie takie bunkry są na plaży i jest tam prześlicznie. Piękna plaża, może być i fajna pogoda. Zoo jest przede wszystkim. Zoo. Może bym się udał do tego zoo. I coś nagrał. Dla was, no i dla siebie, na pamiątkę oczywiście. I dla najbliższych. Także co? Jak wszystko dobrze pójdzie, weekend na Labennę. Tłoczymy się pod górkę i zobaczcie, prędkość i spalanie chwilowe. 170 litrów. Górka niczego sobie. No teraz już się rozpędzamy. Nawet mamy za chwileczkę 9. bieg. No tak to jest przy 24 tonach. Niestety to musi się wtłoczyć na górę.